Witam wszystkich serdecznie. To jest mój syn Filip, który pasjonuje się starymi motorami, maszynami.
Cześć.
Cały czas swoją pasję rozwija. To była pierwsza motorynka, którą kupił. Była kupiona tam powiedzmy od takiego znajomego i później zaczął po prostu, no, jak to można powiedzieć, zaraził się tym i zaczął po prostu skupywać. Następny co było, Filip?
Następny był K...
Następne kupiliśmy chyba kadeta, tak?
Tak.
Po kadecie no, chciał powiedzmy mieć coś starszego, to był komar z ręcznymi biegami. Jak zaczął śledzić historię komarów, to stwierdził, że są jeszcze komary na pedała. I kupiliśmy następny egzemplarz. No a to, to jest taki mój, powiedzmy, moje wspomnienie z dzieciństwa, bo też posiadałem takiego Simpsona i to już był mój pierwszy taki zakup, którym oczywiście no, został sprezentowany dla Filipa i, i Filip tym po prostu teraz się zajmuje.
Filip, a powiedz mi, ty te wszystkie sprzęty sam obsługujesz?
Tak, wszystkie naprawiam, gaźniki składam, naprawiam czasami jak dam radę silniki, zapłony składam i światło tam naprawiam trochę, elektrykę.
A powiedz widzom proszę, co stało się z twoimi pieniędzmi z komunii?
A poszły na ciapka. Na traktor, jak miałem marzenie, żeby traktor mieć, to kupiłem sobie traktor po komunii.
Dzieciaki kupują, nie wiem, rowery.
No, wszystkie dzieci marzą po komunii, żeby mieć quada, yy, jakiegoś krosa, rower nowy elektryczny, a on marzył, żeby mieć własnego Ursusa C trzysta trzydzieści.
Quada, <laughs> kłady teraz tak.
No i marzenie się spełniają, jak to mój dobry kolega mówi, że znalazł sobie na ogłoszeniu, pojechaliśmy oglądnąć, no i,
Kupiliśmy.
i przyjechał.
Dobrze, Filip, no i uzbierałeś pieniądze z komunii, namówiłeś tatę i pojechaliście.
Tak. Tak i potem mm, jedynie tata musiał tam kolegę poprosić, żeby lawetą przyjechał i tak, tak właśnie pozdrawiam wujka, lawetkę.
Od razu pozdrów wujka, wujka z lawety, który przywiózł mu. Oczywiście była taka niespodzianka, bo mieliśmy jechać po pracy, ale wpadliśmy na pomysł tam z wujkiem, że pojedziemy, zrobimy taką niespodziankę. Tam wyrwaliśmy się szybciej z pracy, pojechaliśmy sobie i jak tu przyjechaliśmy, to on aż go zamurowało, biedny, tak jak, jakby mu odcięło po prostu mowę.
Czyli wróciłeś ze szkoły i Ursusik już na ciebie czekał.
I Ursusik już na lawecie stał.
No. Znaczy to tak było, że wróciłem ze szkoły i ten, i chwilę posiedziałem w domu, poszedłem do...
On w sumie czekał na mnie, że ja przyjadę z pracy i pojedziemy razem i, i ten, no ale że, że to wyszła taka niespodzianka, to, to po prostu no nawet to lepiej wyszło, bo taki miał po prostu szok.
W tym Ursusie coś remontujesz?
Jeszcze nie, może będę jak starszy, to sobie wyremontuję.
Czyli ty go kupiłeś typowo jak, jak zabawkę na komunię.
Tak.
Zamiast quada.
Zamiast quada.
Zamiast quada.
Zamiast quada, krosa.
Wszyscy kupowali po komunii quady, krosy, a Filip sobie zamarzył o trzydziestce, no i, i sobie kupił.
Tam inny.
Jaki masz plan na niego?
Na niego go wyremontować i potem jeździć i ten, i uprawiać rolnictwo.
Super. A w przyszłości co byś chciał robić?
No co, mechanikiem?
No mechanikiem, będę jeszcze ro- rolnikiem i te motocykle będę miał jeszcze. Może jeszcze będzie więcej motocyklów.
No na pewno, no bo to apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Mhm.
I rozumiem, że wszystko, całą obsługę tego Ursusa masz w małym paluszku.
Tak.
Odpalanie, gaszenie, wszystko ten. Pokażesz, jak odpalasz?
Tak.
Ale tu już dowiedzieliśmy się od dziadka, że miałeś też przygodę z hulajnogą.
Tak, hulajnoga była tam, marzyło mi się, żeby mieć jakąś hulajnogę najpierw elektryczną. No to tam tata wyciągnął od babci hulajnogę, ale akurat okazało się, że ona tam była spalona, bo ten coś tam, y, akumulatory były rozwalone, to zrobiliśmy hulajnogę, znaleźliśmy jakiś silnik tam od kosy, parę poprzerabialiśmy i udało się.
A odpali?
Nie wiem.
No i powiedz mi, skąd pomysł na coś takiego?
A nudziło nam się trochę w garażu, no to zrobiliśmy. Tam parę pospawaliśmy, co tam trochę poprze... trochę tutaj musieliśmy zrobić, żeby łańcuch był dobry i przerobić tutaj takie odkosy, żeby... Bo i tak tu, tu trochę ten jest jeszcze niedokończone.
No bo tu widzę, że zębatka przy silniku to malutka, ale przy ośce to duża.
Tak.
Czyli przyspieszenie jest dobre.
Dobra.
No to ze cztery dyszki leci.
czterdzieści?
No gdzieś cztery dychy poleci. To jeszcze był projekt taki, żeby do roweru zamontować. Żeby na bagażnik zamiast bagażnika to silnik taki.
Tak, bo to nie ma sprzęgła, nie ma nic, tylko samym gazem, tak jak te nowoczesne quady, zasada działania bardzo prosta.
No, bo to no, to środkowe. No. A dymi, dymi, zapach jest, pachnie pal- paliwem. Nie, Filip?
Mhm.
Jakieś projekty na silnik elektryczny? Czy jeszcze nie myślałeś o tym?
Nie. Nie będę myślał.
Tam nie czuć, nie czuć etanolu.
A, czyli tylko spalinowe.
Tylko to, nie ma tego zapachu. Dostał na komunię hulajnogę elektryczną i co w garażu. <laughs> Nie cieszy tak.
Nie ma dymu, nie ma zapachu, nie Filip?
Mhm.
A jakieś takie, jaki projekt chciałbyś w przyszłości zrobić?
Może będzie trójkołowiec z silnikiem od jawki, z tyłu dwa koła, a z przodu jedno.
O.
Ramę może od motorynki się jakąś kupi i się przerobi.
Projekt jest dobry, wykonanie, trzeba teraz wykonawcę znaleźć.
No stoi obok, nie?
Tak, już za dużo, za dużo wykonywań, nie?
Mhm.
Możesz inspiracji trochę w muzeum załapać. Jak zadzwonisz, przyjedziesz do muzeum, to sobie zobaczysz też różne projekty takie, co ludzie wykonywali sami, nawet silniki sami, sami robili do motocykli.
Mm, tak.
To dobrze.
Więc no, albo, albo maluszka
Będę, to będę patrzył na muzeum.
On już się nie może doczekać.
takiego gościa sobie zrobić.
On, on miał projekt, znalazł tam u żony we wiosce malucha takiego, zostawili. Tak stoi tak pod domem w krzakach. Tam teściu poszedł, poszedł tam do tego sąsiada, ale nie do ruszenia temat. Woli, żeby zgnił niż, niż żeby, bo on już, już chodził tam, zaglądał. Do połowy zgnity już była.
Czyli już miałeś coś, coś już miałeś pomysł na niego.
Tylko że on już w ziemię zaczął wrastać już.
No, już taki.
O, o. Takie życie niestety.
Ale dziadek na emeryturze, czterdzieści lat blacharka, to dla niego będzie moment.
To moment.
Arkusz blachy, rolka drutu i jedziemy.
To bardzo Wam dziękujemy i już w tej
My również dziękujemy.
Dziękujemy.
chwili zapraszamy Was do muzeum.
Oczywiście będziemy.
Oczywiście będziemy.
Jak będzie chwila wolnego, dajcie znać, przyjeżdżajcie. Drzwi są dla Was zawsze otwarte.
No to dziękuję za zaproszenie i widzimy się w muzeum. Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć.